Co on tam wyprawia?
Wiesz, chyba piecze ciasto. Najwyraźniej znudziło go życie w kreskówce i...
Pardon, moi?
I chce żyć w prawdziwym świecie z nami.
Gadajcie sobie.
Więc robi nam obiad, taki naprawdę duży.
Aha, jasne.
Sporo jedzonka.
E, Ben jest tam e, w tablecie?
Tak, jakoś zamienili się miejscami i obaj są zadowoleni.
Ale jak długo może to jeszcze potrwać?
Hmm, czego nam brakuje? Zupka paznokciowa, sierściowe spaghetti, sałatka sznurówkowa z pastą do zębów. Ej, rybka! Nie zrobiłem rybki! <laughs> Nie. Łowienie jest nudne.
Łowiłeś tylko pięć minut.
Najgorsze pięć minut w moim życiu. Hej, to co jeszcze normalni ludzie robią?
Rzut! Oj, zmywanie naczyń nigdy nie było tak fajne. I rzut!
Świetna miejscówka! To co teraz robimy? Sezon na hipusie? Bismarck, musisz uważać!
Naprawię to! Sezon na kaczki?
Eee...
Sezon na Bena!
<laughs> Tak, to jest całkiem śmieszne. O! A! E, ej, wiesz, nie musisz mnie bić przez jedną dziwną tablicę.
<laughs> No tak, ale to śmieszne.
Fakt, <laughs> tak. To jak mam przestać być akordeonem?
Ja wiem!
To zadziałało.
Już więcej z tobą w warcaby nie zagram.
To może w szachy? A, być normalnym jest trudniej niż myślałem. Muszę ich jakoś przekonać, że jestem zwykłym Kowalskim. Tylko gdzie ja znajdę ośmiornicę?
Gdzie się chowasz, kumplu? Chcielibyśmy się tobą dobrze zająć.
Muszę sobie załatwić przebranie. To jest myśl.
Fryzjer.
Halo?
Śmiało! Zajmij ją miejscio, za chwilę przyjdę.
Dobrze, że jest tu fryzjer. Goni mnie właśnie dwójka dziwaków. Nowa fryzura mogłaby ich zmylić.
Polecam relaksjo i się wszystko naprawijo.
Ja! Ej, co ty wy...
Przytnę ci tylko trochę na górze.
Ja!
Eee, ile jeszcze będę musiał siedzieć?
Przez wieczność albo dwie wieczności.
E, co ty robisz, kolego?
Taka mała wycieczka. <laughs>
Xingo, bo jeszcze kogoś zranisz!
No i co? Już w następnym odcinku będziemy przyjaciółmi.
W następnym odcinku on ma nas za kreskówkę.
A w jego kreskówce nie można się zranić.
Ja!
Brać go! Dlaczego uciekasz? Sezon na Bena się nie skończył.
Gigantozaur ma inne zdanie.
Do zobaczenia na dole!
Co? Jak to na dole? O, o, u, a, nie dzisiaj. Co? A! U, a.
Hej, kumplu, co u ciebie?
U.
Ja! Ja!
Powstrzymajmy Xingo, bo zaraz wjedzie w przepaść!
Oj, słyszałem, że w przepaści jest wyjątkowo ciepło. Jej, kierowanie bardzo mi się spodobało. Czy jesteś zła?
Nie wolno wjeżdżać kamperem z ludźmi w przepaść! Prawdziwi ludzie cierpią.
Ale to jest bardzo zabawne. Poza tym za tydzień i tak wrócisz.
Prawdziwy świat nie działa w ten sposób. Kiedy znikasz, to znikasz.